Najbardziej sensacyjna książka roku. Zagrożenie bezpieczeństwa.
Mamy niepokojące wiadomości, panie prezydencie.
To znaczy?
Udało się nam zlokalizować kilka prawdopodobnych miejsc przecieku.
Zdrada.
Przypominam ci, że za szpiegostwo w Polsce grozi dziesięć lat.
Gówno mi zrobisz! Mam w kieszeni tylu sędziów i prokuratorów, że jeszcze będziesz mnie przepraszał, śmieciu!
Walka wywiadów.
Kurwa, nie mam już amunicji. Walka wręcz? Hm, nie ma problemu.
Tylko w najlepszych księgarniach oraz na w w w kropka t v radom kropka com.
Potrzebuję informacji o twojej siatce.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem jest pani profesor Maria Szonert Binienda z Polonia Institute. Witam Panią profesor bardzo serdecznie.
E, witam pana, witam rodaków w kraju od Polonii Amerykańskiej.
Pani profesor, no, dużo ciekawych rzeczy się dzieje w naszej ojczyźnie i wokół niej, ale zacznijmy może od tego, co wokół. Ja tutaj chciałbym poprosić o komentarz do aresztowania naszych rodaków na Białorusi. W polskich mediach temat trochę, jak to mówią dziennikarze, przysechł, natomiast jest to sprawa moim zdaniem istotna i poprosiłbym o komentarz.
E, tak, bardzo dziękuję. Mamy bardzo trudną sytuację na Białorusi w tej chwili, która wpisuje się w ogóle w, w wzrost napięcia w całym regionie, jak wiadomo, i prześladowania Polaków na Białorusi, które do jakiegoś stopnia zawsze mają miejsce, w tej chwili nabrały bardzo niepokojących i groźnych, groźnych rozmiarów, groźnych dla życia i zdrowia naszych rodaków na Białorusi. Tutaj w tej chwili zarówno Polonia amerykańska, jak również Polacy na całym świecie dostrzegli tą, tą groźną bardzo sytuację, dlatego że prześladowani Polacy na Białorusi dzisiaj są prześladowani za to, że są Polakami. Bardzo mocno to podkreślam, dlatego że wiele osób uważa, że, oni, że te prześladowania są konsekwencją um, takich czy innych niewłaściwych y, ruchów ze strony Polski. E, Drodzy Państwo, to jest bardzo niebezpieczne z naszej strony podejście do problemu, dlatego że każdemu z nas może się nie podobać taka czy inna polityka tego czy innego rządu. Natomiast w momencie, kiedy się atakuje nas za to, kim jesteśmy, Polakami, a taka sytuacja dotyczy, dotyczyć może każdego z nas. Każdego z nas. I historia nasza jest pełna dowodów na to, czy nam się podoba rząd, czy nam się nie podoba rząd, czy jesteśmy z prawa, czy jesteśmy z lewa, to giniemy tym samym strzałem w potylicę i jesteśmy wrzucani do tego samego grobu, drodzy rodacy. Proszę o tym nie zapominać. Dlatego w momencie, kiedy się, a, kiedy się atakuje a Polaków za, za to, że um, chronią i bronią swojej tożsamości, bronią tego, kim są, to jest atak na wszystkich i na każdego z nas. I to nawet na tych, którzy nie poczuwają się do polskości, ale w oczach zewnętrznych są uważani za Polaków. Czyli tacy, którzy mówią po polsku, którzy się urodzili w Polsce i nawet jeżeli tego kraju nie lubią, nie znoszą i nie kochają, to i tak będą, mogą być i prześladowani, i mordowani, dlatego że są Polakami i dlatego, że są postrzegani jako Polacy. Dlatego tak.
Ale pani profesor, ale to w takim razie skąd ta taka, no nie chcę powiedzieć nienawiść, ale powiedzmy niechęć ze strony Łukaszenki, czy w ogóle Białorusinów, może nie wszystkich, ale, ale powiedzmy tych stronników pana Łukaszenki. Skąd taka niechęć do Polaków? Przecież tak naprawdę, no przynajmniej tak oficjalnie to my się tam za bardzo nawet nie mieszamy do tych ich spraw. Zastanawiam się właśnie, skąd taka niechęć.
No właśnie, to jest o tyle właśnie ciekawe, że wielu Polaków, ja słyszę głosy z wielu stron, dlaczego ja mam im pomagać, jeżeli to jest wina polityki rządu pana Morawieckiego. Gdyby się nie wtrącał, gdyby nie pomagał opozycji, to by nie prześladowano Polaków. Takie argumenty są bardzo powszechne dzisiaj. I to są, to są e, e, argumenty, na które można odpowiedzieć w ten sposób.
Politykę wspierania opozycji na Białorusi prowadzi nie tylko Polska, prowadzą na, prowadzi na przykład Litwa i kraje bałtyckie również. I z jakiegoś dziwnego powodu in, mniejszości narodowe tamtych krajów nie zostały przeznaczone na odstrzał przy tej okazji, tylko właśnie Polacy. Więc ten argument, że a, no bo to jest odwet za to, że my wspieramy opozycję, jest nieprawdziwy. Szczególnie jest nieprawdziwy dlatego, że pierwszą osobą, która była aresztowana, to jest pani Anna Paniszewa z Brześcia. A to jest osoba, która reprezentuje polskie inicjatywy lokalne w Brześciu. Zaznaczam, że Brześć to są rdzennie polskie tereny, podobnie jak Grodno. I na tych terenach mieszkają Polacy od zawsze. I to są ludzie, którzy są u siebie w domu. I to trzeba zrozumieć, to jest wielka różnica. W każdym razie pani Anna Paniszewa razem ze szkołą języka polskiego, jak i z drużyną harcerską, którą prowadziła, nie miała absolutnie nic wspólnego z opozycją białoruską, nie brała udziału w żadnych demonstracjach antyrządowych, a i starała się absolutnie trzymać od polityki z daleka i nie była członkiem Związku Polaków na Białorusi, który się w taką działalność opozycyjną angażował. Więc proszę pamiętać, że pierwszą ofiarą tego, tego procesu prześladowania, bardzo ostrych prześladowań, padła osoba, która nie była postrzegana jako opozycja w stosunku do reżimu Łukaszenki. Wyłącznie była postrzegana jako liderka um, środowisk edukacyjnych języka i kultury pols- polskiej. Tak więc ostrze tego ataku poszło bardzo wyraźnie i bardzo dokładnie na ludzi, którzy, um, którzy chronią i dbają o zachowanie swojej narodowej polskiej tożsamości na naszych rdzennie polskich terenach na Białorusi.
A może to jest tak, że pan Łukaszenka zna taką no, psychikę polską i wie, że po prostu Polacy nie ugną się przed jego dyktaturą i że skoro rozwalili jeden mur, no to mur pana Łukaszenki bardzo szybko może przy pomocy Polaków, zrzeszonych czy niezrzeszonych, ponownie również runąć. Jak pani myśli, pani profesor?
No, <laughs> chciałabym wierzyć, że to jest prawda, a no, jest to w mojej ocenie niestety na dzień dzisiejszy trochę przecenianie naszych sił i um, uważam, że ten atak, który jak gdyby rozwinął się na podłożu um, um, patrzenia na naszą wspólną historię, co jest absolutnie kluczowe, dlatego że w tej chwili na bazie tego ataku jest budowana narracja przeciwko Armii Krajowej, przeciwko polskim patriotom nazywanym faszystami. I ta, ta przekaz, on się wpisuje w rosyjską politykę historyczną, jak również on się wpisuje w wojnę informacyjną przeciwko Polsce, którą się w tej chwili na szeroką skalę prowadzi na całym Zachodzie. Także moim zdaniem to jest inspiracja moskiewska związana z, ze wzrostem napięcia w całym regionie Europy Centralno-Wschodniej i krajów ościennych Białorusi i szczególnie Ukrainy. I to jest możliwe nawet, że związane z operacją wojenno-militarną, jaka jest w tej chwili prowadzona na Ukrainie, ponieważ wiadomo, że pan Łukaszenka jest, no, realizuje politykę Moskwy na dzień dzisiejszy.
Czyli jeśli dobrze zrozumiałem, to jest to taka forma, mówiąc z rosyjska, maskirowki, która ma przygotować inne rzeczy.
Tak, absolutnie, absolutnie tak. I ma osłabić morale, szczególnie właśnie morale Polaków na wschodzie. I to zarówno na Białorusi, jak i na Ukrainie.
To przejdźmy może teraz ze wschodu trochę bardziej na zachód, <laughs> do naszego kraju, tutaj do Polski. Mamy różne wojny, wojenki, ale główną taką wojną w tej chwili jest wojna o Rzecznika Praw Obywatelskich, o urząd, nie o pana Bodnara, o niego to nawet już Platforma nie chce za bardzo walczyć. Ale ja chciałem poprosić właśnie panią o komentarz do całej tej sprawy i jak po prostu to jest odbierane w Stanach Zjednoczonych przez Polonię.
No, <laughs> przez Polaków. No, z wielkim niepokojem. Oczywiście zależy, gdzie się ucho przyłoży, prawda, wiadomo. Ale w naszych środowiskach, tak zwanej Polonii patriotycznej, no, jest to odbierane z wielkim niepokojem i niesmakiem. Podobnie jak cała sytuacja z systemem sprawiedliwości w naszej najjaśniejszej. No to się wiąże z, z totalnym, powiedzmy sobie, no, jest to odbierane jako niemoc państwa, krótko mówiąc. I a jest to odbierane również jako skrajna nieodpowiedzialność polityków polskich, szczególnie polityków opozycji w tej sytuacji. A ja właśnie teraz nawet słuchałam a, programu wiadomości na temat tego, że Senat się opowie przeciwko nowej kandydaturze która uzyskała poparcie Sejmu, a pana Woj- Wojciechowskiego, czy dobrze mówię nazwisko kandydata PiSu?
Mm, jeśli chodzi o tego trzeciego, chyba dobrze i sam już się pogubiłem.
Tak, tak. No w każdym razie kandydata PiSu, który został, do, dostał tę nominację z, od Sejmu i teraz Senat zapowiedział, że to a, zawetuje. No w tej chwili prowadzone są niby rozmowy, żeby znaleźć chociaż jednego rozsądnego senatora <laughs> po, po stronie opozycji, ale wydaje się, że dzisiaj rozsądek jest naprawdę nieobecny w życiu politycznym naszego kraju i w związku z tym ta sytuacja jest absolutnie skandaliczna i tutaj można też nawiązać właśnie do sytuacji na Białorusi, że oczywiście pan Bodnar potrafi zablokować przejęcie Polska Press przez Orlen, prawda? Ale już w kwestii a, prześladowań Polaków na Białorusi, gdzie wchodzi w grę zdrowie i życie ludzi, to tutaj ja go nie słyszałam i nie widziałam żadnej działalności tego pana. Także to jest absolutnie sytuacja no, skrajnie, skrajnie.
No bo może on jest odważny na inny sposób, prawda?
Nie, to jest, to jest klasyczna, klasyczny problem wszystkich organizacji praw człowieka dzisiaj i ludzi, którzy się w ten nurt wpisują. A dlatego, że ten ruch zaczyna być po prostu w tej chwili właśnie faszyzujący, ponieważ on przyznaje prawa człowieka tylko jednej stronie spektrum politycznego, czyli lewicy. I wszystko, co dotyczy lewicy, jest rozdmuchiwane, jest przesadzane i jest używane instrumentalnie jako walka lewicy z, z prawicą. Natomiast ewidentne łamania praw człowieka ludzi związanych z prawicą w ogóle, w ogóle nie znajdują żadnego odzewu wśród organizacji praw człowieka. Także jest to absolutnie jednostronna działalność. Wręcz powiedziałabym, że, że, że wszystkie te organizacje zostały przechwycone, przejęte tak zwanym marszem przez instytucje, przez środowiska lewicowo-komunistyczne. I w związku z tym to, to się stało narzędziem walki, a nie wymiarem sprawiedliwości.
To ja w takim razie proszę o komentarz do jeszcze jednej sprawy powiązanej z panem rzecznikiem. Nie wiem, czy pani profesor czytała, nie dalej jak wczoraj, znany obrońca życia, niepełnosprawny Bawer Aka został skazany przez sąd chyba w Krakowie za wywieszenie baneru pokazującego, czym jest aborcja, na w sumie dwa tysiące sześćset złotych grzywny. No i tam pana Bodnara nie uświadczył nikt, ani nikogo od niego.
No tak, no to jest skandaliczne naruszenie wolności słowa, prawda? A coś, co gdyby się miało miejsce w w kontekście praw L G B T, to już byśmy w Waszyngtonie o tym słyszeli, prawda? Także no, to są w ogóle absolutnie skandaliczne, skandaliczne no, działania, ale to jest również też symbol naszych czasów, jak bardzo zdegenerowane stało się społeczeństwo zachodnie. Ja bym chciała jeszcze jeden temat podjąć, bo nie wiem, jak dużo czasu mamy.
No jeszcze chwilkę mamy.
Tak, więc ja bym chciała taką informację przekazać na temat działalności Instytutu Polonia, który reprezentuję, ponieważ, ponieważ nasz instytut co roku organizuje konkurs na temat historii Polski.
Proszę bardzo.
W zeszłym roku był to konkurs na temat zbrodni katyńskiej w związku z osiemdziesiątą rocznicą tej zbrodni. Natomiast w tym roku Instytut ogłosił konkurs na temat Solidarności w związku z czterdziestą rocznicą wprowadzenia stanu wojennego. Także chciałabym słuchaczy zaprosić na stronę Instytutu Polonia. Bardzo proszę sobie zgooglować Polonia Institute i zajrzeć. Tam jest właśnie ogłoszenie, czyli announcement naszego tegorocznego konkursu. I tutaj chciałam powiedzieć, że jedyny wymóg, który stanowić może problem dla moich rodaków w kraju, to jest to, że prace konkursowe muszą być w języku angielskim. A natomiast jest on dostępny, konkurs jest dostępny dla wszystkich osób dorosłych powyżej osiemnastego roku życia na całym świecie. Także tak długo jak robimy to w języku angielskim, to prace są, że tak powiem, właściwe. I jeszcze chciałam zaznaczyć, że konkurs w tym roku po raz pierwszy robimy w dwóch kategoriach. Pierwsza kategoria jest tradycyjny esej, czyli pisany do piętnastu stron objętości. Natomiast nowa kategoria, którą wprowadzamy, to jest film dokumentalny. W tym roku po raz pierwszy wprowadzamy film dokumentalny, no nie dłuższy niż piętnaście minut. A i tutaj właśnie też zapraszamy, bo chodzi o to, żebyśmy zaczęli rejestrować zeznania świadków historii z, z ruchu Solidar-, z ruchu Solidarności. Okazuje się, że ci ludzie i ci działacze Solidarności, którzy byli na pierwszym froncie walki w latach osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dwa, a oni niestety, ale szybko dzisiaj odchodzą od nas. Wielu z nich już żeśmy stracili. Więc to jest okazja, żeby zapisać wspomnienia uczestników tamtych wydarzeń i żebyśmy zaczęli budować prawdziwą historię ruchu Solidarności, taką, jaką, jaką ich, jego uczestnicy zapamiętali i przeżyli, a nie taką, jaką nam ubecja na podstawie rosyjskich wskazówek narzuciła z Moskwy.
Jak konkurs to...
Także serdecznie zapraszam, proszę się zapoznać z informacjami i zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Termin składania prac jest pierwszego września.
A jaka nagroda?
A są dwie nagrody.
Pierwsza nagroda w każdej kategorii wynosi trzy tysiące dolarów. Tak, zawsze mieliśmy, do tej pory mieliśmy zawsze pięć tysięcy za pierwsze miejsce, ale ponieważ wprowadzamy dwie kategorie, no to w tym roku to pierwsza nagroda jest trzy tysiące, ale za to są dwie.
O, no to fajnie. No to jak już jesteśmy przy dolarach, a jeszcze mamy chwilę czasu, to chciałbym poprosić o komentarz do propozycji prezydenta Joe Bidena, spotkania z prezydentem Putinem i jakiejś, no ja wiem, próby, jak to nazwać, załagodzenia sytuacji na Ukrainie, ewentualnie dogadania się. No właśnie, jak państwo to odbieracie, jak pani profesor to odbiera?
No, bardzo źle to odbieramy. W ogóle cały ten rozwój wydarzeń w ostatnim okresie jest bardzo niekorzystny dla Polski. Nominacje, które ostatnio miały miejsce, szczególnie w Departamencie Stanu, a wskazują na to, że ludzie proniemieccy dochodzą do głosu w Departamencie Stanu, a i w związku z tym i również zwolennicy porozumienia z Rosją dochodzą do głosu w tych nominacjach, z tych nominacji można się spodziewać. Także te ośrodki proniemieckie i prorosyjskie zaczynają dominować w tej polityce międzynarodowej Stanów Zjednoczonych, a co by oznaczało, że prawdopodobnie w mojej ocenie ta Ameryka odpuści Nord Stream za to, żeby Rosja za dużo krzywdy Ukrainie nie zrobiła. Ale to byłby pozytywny scenariusz, dlatego że jeżeli dojdzie do spotkania Putin-Biden ponad głowami zainteresowanych krajów, no to, to nam się niestety bardzo źle kojarzy. To nam się kojarzy z Jałtą, drodzy Państwo. Także to jest bardzo niebezpieczna, bardzo groźna dla nas sytuacja i chciałabym zaapelować do wszystkich z lewa i z prawa, do tych, co wyznają teorie spiskowe i tych, co nie wyznają teorii spiskowych, do tych, którzy się uważają za modernych i tych, którzy się uważają za, za tradycjonalistów, że my wszyscy razem polegniemy w tym <clears throat> dealu, który Putin z Bidenem dla nas skonstruuje. Więc lepiej pomyślmy o tym, co robić, żeby nie stracić własnej głowy i naszego kraju w tym procesie.
No to jeszcze jedno pytanko tak na koniec. Czy Biden, nazywany przez niektórych żartobliwie Sleepy Joe, czy on panuje nad nominacjami w Białym Domu? Bo ja odnoszę, że nie bardzo.
No, wie pan, ja nie, nie jestem w Białym Domu, więc na pewno nie mogę tylko spekulować. A na, natomiast no, Percepcja jest taka, że on nad niczym nie panuje, że on tylko tam jest po to, żeby wykonywać rozkazy tych, którzy za nim stoją, prawda? I co najgorsze, że ci, którzy za nim stoją, to są ludzie, którzy działają zdalnie i z ukrycia, w związku z tym oni chronią swoją głowę i nie wiadomo, jaką mają agendę. A możemy tylko tą agendę ich oceniać po właśnie tego typu działaniach, jak właśnie profile tych nominacji, które są dla Polski no, niezwykle niekorzystne obecnie.
Bardzo pani profesor dziękuję za udział w programie. Państwu również dziękuję za oglądanie naszego programu i zachęcam do odwiedzania naszej strony. Zachęcam również do wysyłania zgłoszeń na konkurs organizowany przez Polonia Institute i do zobaczenia w następnym programie.
Dziękuję, do zobaczenia.